Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was serdecznie na naszym porannym spacerze, na naszym Power Walku. Tym razem zabieram Was do Gdyni. I na ten spacer nie pójdę sam, razem z Wami, ale także z gościem specjalnym. Przedstawiam Wam Krzyśka Kozakiewicza.
Dzień dobry, cześć.
Serwus, jak się masz?
Bardzo dobrze.
Fajnie, super. E, cieszę się, że przyjąłeś zaproszenie na dzisiejszy Power Walk, ponieważ porozmawiamy o dużym wydarzeniu, które organizowane jest tutaj właśnie nad morzem w Gdyni, którego Krzysiek jest pomysłodawcą. Oczywiście dzisiaj organizujesz konferencję I T Manager of Tomorrow, of Tomorrow z dużym zespołem, ale zaraz do tego przejdziemy.
Of tomorrow.
Krzysiek, tradycyjnie pytam moich gości, moich Powerwalków o ich nawyki. O dwa tak naprawdę nawyki. Pierwszy, taki, który masz już u siebie wyrobiony, który bardzo sobie cenisz, ponieważ daje ci dobrą energię, jesteś bardziej sprawczy dzięki niemu, wiesz, lepiej się czujesz. Jaki to jest nawyk, o którym mógłbyś wspomnieć?
To e, wydaje mi się, że będzie, wiesz, pasować do klimatu naszego spotkania, to są chyba poranki, nie? I to jest, bardzo dbam o to, żeby poranek był spędzony jakoś aktywnie i, i, i produktywnie, tak bym powiedział, dobrze mnie nastawił na dzień. Czasami to jest spacer, tak jak teraz to robimy w lesie.
Tak.
Czasami to jest jakiś trening, e, jakaś aktywność fizyczna, cokolwiek, coś, co mnie porusza, co spowoduje, że dostanę, wiesz, rano endorfin i, i mnie dobrze to odpali.
Okej, ale czy to jest jedna rzecz i zawsze powtarzalna ta sama, czy sobie wybierasz, żonglujesz sobie trochę?
Nie, wybieram, wybieram, żongluję. Wiesz, czasami mam więcej czasu, to zrobię <laughs> kilka ich, tak?
O.
A czasami jest to jedna rzecz. Ostatnio mam mm, okazję bywać w zasadzie codziennie w lesie rano, bo jestem szczęśliwym posiadaczem dwóch psów, to to mnie mobilizuje, żeby ruszyć.
Tak.
No czasami wiesz, jest to trening na siłowni, czasami jest to na, na trening na macie do jogi, jakaś praktyka jogi, więc zawsze to jest coś takiego związanego z ruchem, ale nie jest to zawsze to samo.
Mhm. Jasne, fajnie. No, aktywność o poranku w tej pierwszej części dnia, szczególnie wyjście na świeże powietrze, żeby się naładować trochę światłem naturalnym, to jest w ogóle skarb.
No zdecydowanie, zdecydowanie, nie?
Fajnie, dobrze. A teraz powiedz mi o nawyku, o którym myślisz, ale go jeszcze u siebie nie wyrobiłeś. Jest takowy?
Wiesz co, ja tak myślę, jedna rzecz, której kurde chyba mi brakuje i wiesz, w tym całym zabieganym świecie czasami gubisz kontakt z osobami, które są dla ciebie ważne, istotne. I, i, i taki nawyk, żeby regularnie do tych osób się odezwać, zadzwonić, a nie czekać na spotkanie, nie? Bo, bo, bo spotkania dzisiaj się odbywają rzadziej i chyba takie coś, żeby wiesz, znaleźć sobie tą przestrzeń i, Nie, nie wiem, czy to jest raz dziennie wykonać, czy to jest w jakiś raz, raz w tygodniu, czy, czy kilka razy w tygodniu usiąść do tego telefonu.
Tak. Jakoś systematycznie, powtarzalne, tak.
Tak, systematyczność, tak, złapać i, i wykonać te kilka telefonów do osób, które, nie wiem, kilka dni nie widzisz, zapytać co u nich i, i tak dalej. Nie? Więc wydaje mi się, że to z perspektywy znowu jakiegoś dobrego samopoczucia ważne jest, żeby utrzymywać kontakt z, z osobami z bliskiego otoczenia, a on czasami po prostu ucieka, nie?
Tak, tak, zgadza się. I nawet czasami zadzwonić bez powodu, prawda? Bez tematu.
Dokładnie.
Bo ja bardzo często dzwonię, bo, bo mam jakąś sprawę, a wystarczy zapytać, co tam słychać u ciebie?
Tak, tak, tak.
Jak się masz, prawda? I nagle to już coś pozytywnego podejmie.
Tak. A wiesz, ja nie korzystam za bardzo z, z, z mediów społecznościowych, czyli też nie mam aż tak bardzo wiedzy, co się dzieje, nie, nie śledzę tego, nikt nie śledzi mnie, no to, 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 to tym bardziej, nie? Gdzieś tam muszę o to zadbać.
Tak, no fajnie, fajnie. To trzymam kciuki, żebyś sobie wyrobił taki nawyk, mikronawyk w pewnym sensie. No dobrze.
Tak, tak.
E, przenieśmy się w przyszłość, e, moi drodzy, w dniach osiemnastego, dziewiętnastego i dwudziestego czerwca w Gdyni w Teatrze Muzycznym e, odbędzie się duża konferencja, e, która, która to już rocznica będzie?
Dziewiąta edycja.
Dziewiąta edycja, przepraszam, nie rocznica, edycja.
Tak, dziewiąta edycja, no.
Fantastycznie. E, opowiedz więcej o tej konferencji i dlaczego powinniśmy na nią przyjechać. E, od razu powiem, ja na niej będę. E, nie tylko przyjadę, żeby wziąć w niej udział e, i w tym wszystkim, co się będzie działo w ciągu dnia i też wieczorami, ale także w czwartek o godzinie dziewiątej Krzysiek mnie namówił, żebym wystąpił na scenie głównej i podzielił się swoją wiedzą i doświadczeniem w temacie nawyków właśnie.
Tak, no to nawyków, dokładnie, no. Ale nie wiem, Mateusz, czy ty pamiętasz, bo ty byłeś też na pierwszej edycji konferencji.
<laughs> Co ciekawe. To była pierwsza?
Pierwsza, no, w dwa tysiące szesnastym roku.
Ja cię kręcę.
E, no, jeszcze wtedy też zaczynałeś taką swoją drogę, wiesz, wystąpień publicznych, ja też.
No to... To nie pamiętam już tego. No, ale wtedy...
Pamiętam, jak mnie zmroziło na początek, na otwarcie konferencji.
Tak.
E, wiesz co, to jest konferencja, czy w ogóle idea e, tego, co robimy. E, tworzymy społeczność menadżerów, liderów I T i robiliśmy to mm, trochę wcześniej niż dwa tysiące szesnasty rok, budując lokalne społeczności w kilku miastach w Polsce, organizując meetupy, a konferencja powstała po, po kilku latach tak naprawdę takiej działalności i stwierdziliśmy, że zrobimy event taki ogólnopolski. No, zakończył się powodzeniem, dużo ludzi przyjechało, w sensie dużo na tamten, na tamten etap. sto trzydzieści osób, pamiętam, było na pierwszej edycji. Mieliśmy pozytywny feedback i od tamtej pory kontynuowaliśmy to.
Mhm.
Ona ewoluowała w znaczeniu takim, że um, też branża I T ewoluowała i, i w ogóle technologia, jakby na to nie spojrzeć, ona się stała bardziej taka dostępna i coraz więcej osób interesuje się branżą I T, bardzo dużo osób weszło do, do branży I T i dzisiaj na naszą kon- przebranżowiło się, tak, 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 tak.
Przebranżowiło się nawet, można by tak powiedzieć, prawda?
I coś, co kiedyś było, bym powiedział, niszowym obszarem, tak, gdzieś tam to, to, to I T i nawet w przedsiębiorstwach często osoby z I T gdzieś tam siedziały, wiesz, albo na górnym piętrze albo gdzieś tam w rogu, no to dzisiaj jest to centralny obszar każdego tak naprawdę biznesu.
Tak. I bardzo często są to osoby, które no, prowadzą całą firmę, że tak powiem, biorąc pod uwagę produkty i usługi i nie, niejednokrotnie są najlepiej wynagradzane spośród wszystkich pracowników w firmie, prawda?
Tak. No tak, zdecydowanie. Zdecydowanie, zdecydowanie tak, tak, tak pewnie jest. Wielu, wielu świat się zmienił.
Świat się zmienił. Trzeba przyznać, trzeba tak nazwać po imieniu.
No i dlatego też myślę, że to, co my robimy, stało się coraz bardziej interesujące dla większej grupy osób po prostu, tak?
Mhm.
Gdzie rzeczywiście dzisiaj mówimy, jest to konferencja, nazywa się I T Manager of Tomorrow. Mówimy o trendach w technologii, mówimy o trendach w zarządzaniu, mówimy o trendach w leadershipie, o budowaniu zespołów, o, o trendach też w biznesie, no bo ten menadżer I T musi rozumieć bardzo dobrze biznes. No i nagle się okazuje, że ten event, tematyka i ta grupa osób jest nie tylko ciekawa dla stricte osób wywodzących się z technologii, ale też z, z innych obszarów do nas przyjeżdżają, żeby poznać, zrozumieć, no bo to, co przed chwilą powiedzieliśmy, ta technologia wchodzi tak naprawdę wszędzie, do całego, do całego naszego świata, otoczenia, biznesu.
Ciekawa jest grupa e, prelegentów, czyli osób, które wystąpią na scenach, bo nie jest tylko jedna scena, ale jest wiele scen tematycznych już na tej konferencji. E, I e, no, chociażby pan Piotr Vogel, tak? Dobrze wymieniam nazwisko?
Tak. Felk, Wolk, Felk.
Welk właśnie, Welk, wywodzący się przecież z biznesu, założyciel i prezes szkoły, Wyższej Szkoły Psychologii Społecznej, tak?
Tak.
Dobrze mówię?
Tak, tak, to jest W P S.
S W P S.
Tak.
Będzie też Rafał Brzoska, który, no, no jest to, InPost jest firmą technologiczną, sam zresztą tak to nazywa.
Jest.
Auć, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, obrazie. Dobra, jesteśmy, wróciliśmy właśnie.
Jest obraz. Technologia nam się.
Walczę cały czas z tym gimbalem, ty gimbalu. Ale kiedyś cię ujarzmię, zobaczysz. I no, wymieniłem dwa znane nazwiska. Będzie też wiele innych ciekawych osób, między innymi także
Zdecydowanie. No właśnie, bo my to, <clears throat> bo wiesz, bo to, to my, my nazywamy tą konferencję festiwalem wiedzy, inspiracji, networkingu dla, dla liderów I T, menadżerów, tak, <clears throat> menadżerów, liderów I T.
zawrócimy, pójdziemy teraz do końca. Tam się akurat już wąsko robi tą ścieżką, więc sobie wrócimy.
I teraz jak sobie myślę o tym, że to ma być festiwal wiedzy i inspiracji, no to my chcemy tak naprawdę dostarczyć perspektywę różnych obszarów. I, i Piotr Felk czy Rafał Brzoska, no to są no, wybitni biznesmeni prowadzący, no, czy bud-, osoby, które zbudowały ogromne, ogromne organizacje, których też technologia i innowacja jest, jest w centrum, można powiedzieć. I myślę, że ich perspektywa, podzielenie się ich doświadczeniem, e, ich karierą, tym, jaki mieli pomysł i jak doszli do takich, do takich dużych organizacji, jak to zbudowali, i jakimś podzieleniem się praktykami, myślę, że jest bardzo wartościowe i to pewnie jedna z perspektyw, którą pokazujemy. Natomiast na konferencji mamy y, wielu uznanych liderów, menadżerów z branży I T, w tym szefów działów I T z różnych branż, bo to od bankowości przez media, e-commerce, automotive i, i, i z Polski, i z zagranicy, bo będziemy mieli okazję gościć i posłuchać między innymi globalnego C I O, czyli szefa I T na poziomie globalnym w A B B, czyli w no, ogromnym przedsiębiorstwie, ale też i właśnie lokalnych szefów I T, między innymi wiem, z mBanku czy, czy z innych tego typu organizacji. Natomiast też, wiesz, dosyć istotnym <laughs> elementem konferencji, tego jak budujemy program, jest zapraszanie osób spoza tak naprawdę biznesu, spoza branży, po to, żeby w jakiś sposób dostarczyły wiedzę, inspirację, doświadczenie, które może być przydatne z perspektywy menadżera I T.
Mhm.
Stąd właśnie twoja obecność i, i, i wiesz, i cały temat związany z budowaniem nawyków. E, będziemy mieli między innymi też Wojtka Liszkę, który jest trenerem, przepraszam, nie trenerem, tylko sędzią koszykarskim, e, a który, e, z którym wymyśliliśmy pewien content związany z tym, jak podejmować decyzje pod presją czasu, jak być przygotowanym na decyzję pod presją czasu. Będziemy mieli też osoby, osoby, które zajmują się stand-upem, a też na poważnie opowiedzą, jak wykorzystać tą umiejętność ze stand-upu i humor w biznesie do tego, żeby lepiej się komunikować, lepiej sprzedawać swoje idee. Więc no, zdecydowanie ja, ja wrócę do tego, tego naszego hasła, tak? Festiwal wiedzy, inspiracji i networkingu dla liderów i, i menadżerów I T, bo to naprawdę tak, tak podchodzimy do budowania tego programu, czyli patrzymy szeroko, holistycznie i chcemy, żeby ludzie wyjechali nie tylko z takim naprawdę, wiecie, wiesz, praktycznym e, zestawem, jak budować swoją organizację I T, ale też pewnego rodzaju inspiracją na siebie, w jaki sposób siebie rozwijać, swoje zespoły.
Już można zobaczyć i klikając ten link, który umieściłem w, tutaj w opisie tego odcinka, możecie zobaczyć w ogóle całą agendę tej konferencji oraz prelegentów oraz tematy, które przedstawią, które poruszą, które mogą Was zainteresować. To, co mnie interesuje, to to, jak dbacie o jakość e, tych wystąpień, ponieważ no, można zaprosić różne osoby, no i one mogą też nie dowieść, prawda, tej jakości, no i wtedy możemy tutaj skręcić na chwilkę i pójdziemy sobie pod górę, a później sobie zejdziemy.
Tak, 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 tak. Jasne.
No ale mogą nie dowieść, no i później wszyscy, którzy przyjadą, powiedzą, będą kręcić nosem i powiedzą, a jednak słabo było, w przyszłym roku odpuszczamy.
Tak, tak.
A was charakteryzuje i wyróżnia jakość.
Zdecydowanie.
Jak tą jakość dowozicie?
No to jest, bym powiedział znowu, wiele, wiele, wiele wymiarów, bo na pewno jeżeli patrzymy sobie stricte tylko i wyłącznie na same jakby prezentacje, to co pojawia się na scenie, no to mamy pewien proces, który o, o, już na samym początku, gdzie mamy pewną selekcję, to na bazie tej selekcji już wybieramy osoby, które po pierwsze są przygotowane, wiedzą, umieją występować na, na scenie, natomiast też mają ciekawy case, ciekawą historię. Staramy się też unikać tego, żeby pojawiały się na naszej konferencji prezentacje, wystąpienia, które były już wielokrotnie gdzieś indziej występowały.
Mhm.
To na pewno też jest coś takiego, co nas charakteryzuje. Natomiast potem, już po tym nawet wyborze selekcji, bardzo zwracamy uwagę na to, żeby dobrze przygotować speakera prowadzącego do tego, czyli mamy o, poustawiane, mówię, pewne mechanizmy, które pozwalają nam zrobić dry run, dać feedback, e, gdzieś tam.
Poczekaj, czekaj, dry run, wytłumaczmy wszystkim, co to znaczy.
Tak, dry run, no, czyli e, wiesz, nawet tak jak my rozmawialiśmy, gdzie mnie przeprowadzasz przez swoją prezentację po to, żebym, nawet to nie jest taka full wersja, ale przeprowadzasz mnie przez prezentację po to, żebym ja Ciebie jeszcze naprowadził, postarał pomóc Ci dopasować przekaz do grupy docelowej. E, no wiesz, dał, dał jakieś, jakieś takie wskazówki, które e, mają wpływ na tą jakość ostateczną, nie?
Ja nie bez powodu zapytałem Krzyśka właśnie o to, ponieważ to jest też ciekawe, że oni nie zostawiają nic przypadkowi. To jest coś, co też wyróżnia dobrych, dobrze przygotowanych, jakościowych organizatorów e, takich wydarzeń. Więc nie dosyć, że najpierw jest sprawdzenie, kto czym dysponuje w swoim arsenale, jaki ma track record e, wystąpień, to jeszcze później jest zadbanie o to, żeby były mm, te osoby przygotowane. E, mi akurat tutaj Krzysiek ze swoim zespołem dał wolną rękę przygotowania, ale ja jak tylko powiedziałem, że Kamil Kozioł mi pomaga w przygotowaniu, czyli jeden z naszych gospodarzy Powerwalków. Raz na jakiś czas możecie Kamila posłuchać tutaj też jego porannych, że tak powiem, męczarni wywodów, jak on nie lubi wstawać wcześniej.
Tak jest. Nie? Kamil lubi?
Kamil wstaje, już nie będę mówił o której godzinie, ale chyba wszystko wynika z tego, że późno się kładzie. Ale Kamil jest mistrzem Polski wystąpień publicznych i przygotowuje wiele osób, a także wiele organizacji firm do prezentacji, do wystąpień publicznych. No i jak ja powiedziałem, że z Kamilem tutaj się przygotowuję i konsultuję moją prezentację na tej konferencji, no to Krzysiek powiedział: Mateusz, jest okej.
<laughs> Jest okej.
No ale, ale Dominika, którą serdecznie pozdrawiamy, która jest w swoim zespole, od razu mi zadała pytanie.
Tak jest.
No dobrze, Mateusz, to e, powiedz mi, jakie trzy take-outy, czyli tak można powiedzieć, jak to można na polski wziąć, przełożyć?
Tak, tak. Takie wnioski, no z czym chcesz zostawić tak naprawdę uczestników, nie?
No właśnie, z czym chcę zostawić swoich uczestników, żeby w pamięci e, wzięli dla siebie, w głowie zostawiło, zostało im, ale żeby coś wzięli ze sobą na przyszłość. No i ja musiałem, że tak powiem, trochę pogłówkować i się nad tym zastanowić, Dlatego o tym właśnie mówię, ponieważ dbacie o to. Nie tak, że to daję tylko tutaj tytuł i wystąp i o której godzinie, ale to jest trochę więcej.
Tak, wiesz, tylko... Wiesz, natomiast to jest jakby trochę szersze, bo, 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 bo jedno to jest to, co płynie ze sceny, nie? Natomiast jakość na evencie, no bo jak ja rozumiem jakość? Jakość rozumiem jako zrealizowanie pewnego celu, nie? Ja zawsze, zawsze bardzo wysoko stawiam tego uczestnika konferencji, czyli ja, nam bardzo zależy, żeby ten, dana osoba e, nie tylko wyjechała, wiesz, że zjadła sobie ciasteczka konferencyjne i, i posłuchała fajnych e, prelekcji, ale żeby rzeczywiście znalazła to, po co, to, czego szuka, jakieś rozwiązanie jakiegoś problemu, jakieś osobę, która może jej pomóc w tym, um, jakiś pomysł nowy na, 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 na wdrożenie, czyli coś takiego bardzo praktycznego. I myślę też, że żeby to dowieść, to bardzo ważna jest też pewnego rodzaju atmosfera, czyli bardzo nam na przykład zależy i to też, też jak rozmawialiśmy, nie przepadam za taką sytuacją, że speaker wchodzi na konferencję i wychodzi i go nie ma. Tak?
Mhm.
Czyli chcę, żeby on był dostępny, nie tylko ze sceny, ale żeby potem ludzie mogli do niego podejść, coś zapytać, wiesz, pogłębiające pytanie zadać, tak. Porozmawiać i tak dalej. Więc to na pewno też jest ten element. No ale też wydaje mi się w ogóle dobór uczestników, przez to, że my mamy tą, sama nazwa mówi, I T Manager of Tomorrow, tak? Czyli konferencja dla menadżerów I T.
Mhm.
No każdy zarządza czym innym w różnym kontekście, w różnych organizacjach, ale jest to w jakiś sposób grupa, która ma podobne wyzwania, czyli i jeżeli się stworzy fajną atmosferę, że pomiędzy nimi jest przepływ też wiedzy, informacji, doświadczenia, to, to nie płynie tylko ze sceny, tylko wiesz, w całych tych rozmowach kuluarowych i, i tak dalej.
Mhm. Tak.
No i też mój zespół bardzo nad tym pracuje, żeby zadbać o tą całą przestrzeń, atmosferę, te eventy networkingowe i tak dalej. I, i wydaje mi się, że jak ty o tym mówisz, że mamy tą jakość, dbamy o jakość, to mówię, to jest bardzo wielowymiarowe, tak?
Mhm.
I, i rzeczywiście no staramy się co roku gdzieś tam uwzględniać pewnego rodzaju feedback, też szukamy, słuchamy pewnych, szukamy pewnych trendów, które są na świecie, jeżeli chodzi o, o eventy, konferencje, po to, żeby to robić po prostu coraz lepiej.
Mhm. Mhm. No właśnie, wejdźmy do tego pokoju, który teraz, do których drzwi otworzyłeś, a mianowicie nie tylko scena, nie tylko wystąpienie, nie tylko przerwy <laughs> kawowe pomiędzy i te rozmowy kuluarowe, ale także wydarzenia to-, towarzyszące, które no, mają też służyć trochę temu właśnie, że jest sposobność i okazja do tego, żeby być bliżej, uczestnicy bliżej tych, e, ciekawych gości, e, ale także i między sobą, żeby pogadali.
Tak. No.
Myślę, że przejdziemy tędy.
Tak, no nie wiem właśnie, czy przyjdziemy.
Dobra, będę szedł przodem, a ty, jeżeli...
Myślisz?
Tak, damy radę.
Damy radę, no.
No właśnie, opowiedz o tych, e, e, wydarzeniach towarzyszących, proszę.
No to rzeczywiście na każdej takim <clears throat> biznesowym wydarzeniu gdzieś ten element networkingu jest ważny, tak? I, i my też do niego przykładamy dużą uwagę. Mamy tak naprawdę trzy, trzy większe wydarzenia networkingowe, bo Mateusz wspominałeś, osiemnasty, dwudziesty konferencja jest w Gdyni, natomiast my siedemnastego w, w tym roku to po raz pierwszy robimy taki w zasadzie jeszcze before, Przedkonferencyjne spotkanie, które będzie zorganizowane w budynku Olivia Center, który dobrze znasz, na trzydziestym czwartym piętrze.
Tak.
Potem osiemnastego czerwca dla uczestników jest, jest, jest fajna przygoda, bo mamy wynajęte te dwa duże statki żeglugi gdańskiej, te katamarany tak zwane.
Białej floty.
Białe, białe, tak, dokładnie. I mamy imprezę networkingową na wodach Zatoki Gdańskiej, co też jest fajne, no bo oprócz tego, że sprytne, bo nie można wyjść z tej imprezy, <laughs> czyli, <laughs> czyli jest to taki, wiesz, zabieg dosyć ciekawy.
Oni są okropni, uważajcie.
E, słucham?
Nie, nie, ty nie, nie później sobie odtworzysz tego Powerwalka, to posłuchasz mój komentarz.
No, <clears throat> no, mówię, że tak, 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 tak. Jest to sprytne, nie można wyjść, ale no też <clears throat> fajnie, bo na świeżym powietrzu można po, wiesz, podelektować się widokami, zrobić sobie zdjęcie i, i, i zachód słońca popodziwiać.
Szczególnie dla osób, które są przyjezdne do Trójmiasta, przyjeżdżają.
A mamy większość takich, tak?
Tak?
Bo no osiemdziesiąt procent osób to jest przyjezdnych. Co też jest bardzo dużą zaletą, bo wiesz, jak, jak jesteś na konferencji, gdzie większość ludzi jest z danego miasta, no to jednak jest ta pokusa, żeby pójść do pracy na spotkanie, coś tam zro- zrobić na mieście, a wieczorem masz obowiązki, bo, bo domowe i tak dalej, więc w tych też imprezach networkingowych tak nie do końca możesz wziąć udział, nie?
Okej. Tak.
Więc to myślę też jest duża, duża zaleta.
Tak. Jasne.
No i dziewiętnastego czerwca mamy taką naszą już główną imprezę networkingową. Ona zaczyna się w Teatrze Muzycznym o dwudziestej. Jest tam gala wręczenia nagród w naszym konkursie pod tą samą nazwą I T Manager of Tomorrow Awards. Jest tam aukcja charytatywna, którą rok temu zrobiliśmy, w tym roku powtarzamy. Inny cel, ale podobna idea, bardzo zagrało nam to i jakby daliśmy możliwość naszej społeczności wsparcia ważnego celu.
Jaki to jest cel?
W zeszłym roku była to aukcja na rzecz D K M S, Fundacji D K M S, czyli walki z, z białaczką.
Tak.
W tym roku wspieramy młodych ludzi, stypendystów na rozwój ich edukacji, kompetencji. Robimy to przy współpracy z Fundacją Rafała Brzoski.
Mhm.
Dwójka stypendystów będzie na konferencji. No, niesamowici ludzie z potencjałem przeogromnym i jest to bardzo spójne z naszą wizją, czyli rozwoju, edukacji, budowaniu talentu, więc, więc fajnie się to wpisuje w naszą misję i wydaje mi się, że w tym roku też uda nam się fajną sumę zebrać. Mamy ciekawe fanty, nastawione też na rozwój, na doświadczenie, więc kolejna fajna przygoda w tym roku się szykuje. No i po tej aukcji e, też kolejny kawałek networkingu. Organizujemy to w browarze Port Gdynia, czyli też fajnej przestrzeni nad samą e, wodą. No natomiast ewidentnie trend jest taki, to też ciekawe, mamy takie rozmowy, e, że tak jak kiedyś, tak mi się wydaje na tych imprezach biznesowych konferencjach był taki trend, że wiesz, e, do rana. To u nas też jakaś grupa osób czasami się zdarza. Natomiast widać już, ja tak, tak mi się wydaje, że, że też uczestnicy e, często szybciej rezygnują z tych imprez, żeby przyjść na drugi dzień rano, no bo ty masz na drugi dzień rano swoje wystąpienie i myślę, że dużo osób po prostu pójdzie w, w miarę wcześnie albo nie tak późno spać, żeby dołączyć do twojej sesji, nie?
Mam nadzieję, że nie, że będą tutaj wszyscy dogorywać i zbierać energię, a ja zamierzam oczywiście im ją dać.
No.
Natomiast z dużą dawką inspiracji. Natomiast tak, ja też zauważyłem, że coraz więcej osób dba o swój dobrostan.
No tak, i teraz wiesz, jedziesz.
Czyli o sen, o odżywianie, o dobrą regenerację, emocje i, i to, żeby następnego dnia pomyśleć, dobrze wystartować.
Tak, zdecydowanie, nie? No i wiesz, i też sobie myślę, ktoś jedzie w, w delegację, ma chwilę tego oddechu, z jednej strony fajnie mogę sobie, wiesz, yy, zaimprezować, no a z drugiej strony, kurde, jest też moment, żeby wyspać się, nie? Że jak wyjeżdżam <laughs> z domu i, i z tego też mogę, mogę skorzystać.
Tak, tak.
Jest to bardzo indywidualne, a ja mówię o pewnym trendzie, jaki, jaki obserwuję, nie?
Fajnie, to dobry trend. E, moi drodzy, i teraz na koniec duża niespodzianka, może i atrakcja tego, co robimy teraz, czyli maszerujemy z Krzyśkiem sobie na spacerze, rozmawiając e, podczas naszego Power Walku i samej konferencji. Otóż wpadliśmy na pomysł, to było bodajże dwa czy trzy miesiące temu, żeby połączyć te dwa projekty. E, konferencję I T Manager of Tomorrow i Power Walk. I słuchajcie, wpadliśmy na pomysł, żeby codziennie w dniach konferencyjnych e, zacząć dzień właśnie od takiego spaceru. O szóstej piętnaście będziemy startować na spacer e, sprzed e, wejścia głównego do Teatru Muzycznego. Em, I e, codziennie będziemy szli razem z uczestnikami e, tejże konferencji, ale jeżeli wy byście chcieli dołączyć do nas we wtorek, w środę albo w czwartek, em, właśnie na taki Power Walk, e, po Gdyni, na pewno pójdziemy nad morze, pójdziemy bulwarem, e, pójdziemy zobaczyć błyskawice, w jakim stanie jest, e, Dar Pomorza, no to a przy okazji na pewno porozmawiamy, dobrze zaczniemy dzień i na każdym tym Power Walku będę miał ciekawego gościa.
O, też dobre. O, właśnie.
Gościa, którego, gości, których, e, tutaj wybrał i zasugerował mi właśnie zespół Krzysztofa. Będą to, przypomnij mi, sędzia. E, ko-
Będzie to ostatniego dnia, z tego co się orientuję, będzie Wojtek Liszka, czyli właśnie międzynarodowy sędzia koszykarski, no i naprawdę osoba z niesamowitą charyzmą, ale też i niesamowitymi doświadczeniami.
tak.
Naprawdę warto posłuchać tego.
Mhm.
Będzie to Magda Kamińska, która bardzo ma ciekawą historię swoją, e, związaną z, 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 z ogromną zmianą, która wynikała z, z tego, jaki miała styl zarządzania i jak musiała to przepracować. I dzisiaj się tym dzieli, dzieli się z tym W bardzo ciekawy sposób, bo <laughs> organizuje warsztaty z pasterzami owiec w górach i, i na bazie ich wiedzy, doświadczenia pokazuje, jak być tym servant liderem, który dzisiaj jest tak bardzo to popularne i modne, więc ja nie znam szczegółów, więc tutaj też tak, wiecie, ogólnie opowiadam, natomiast myślę, że tu Mateusz powyciąga z Magdy dużo, dużo, dużo ciekawych inspiracji.
Tak, na pewno.
No i trzecią osobą jest Dominik Juszczyk, którego możecie kojarzyć z społeczności podcastu Intencjonalni, który, który jest ekspertem, ekspertem, jeżeli chodzi o talenty Gallupa i w ogóle o, o, o samoświadomość i budowanie siebie w oparciu o e, znajomość swoich silnych, słabych e, stron.
No, popatrzcie, fantastyczni goście i oni właśnie będą tutaj z nami maszerować podczas Power Walków o szóstej piętnaście spod wejścia do teatru muzycznego, tak? Przepraszam, już tyle myśli mam w, w głowie.
No.
Więc Was też na to zapraszam, jeżeli chcecie i możecie, to przyjedźcie w ogóle na całą konferencję e, organizowaną przez Krzyśka i jego zespół. E, tak naprawdę to ja chyba Cię nawet nie przedstawiłem jako prezesa firmy Conclea.
Conlea, tak, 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 tak.
Kon, przepraszam, Con, Conlea. To jest firma szkoleniowa, prawda?
No my, tak, to jest firma, którą założyliśmy wspólnie z, z, z Bartkiem, moim bratem, już trzynaście lat temu. Zaczęliśmy jako firma szkoleniowa dla I T, dla specjalistów I T, menadżerów I T, ale rzeczywiście po kilku latach działalności zaczęliśmy budować społeczność i dla tej społeczności tworzyć pewną platformę do wymiany wiedzy, czyli organizować właśnie meetupy, konferencje, programy rozwojowe.
Mhm. Tak.
No i dzisiaj Conlea jest takim, powiedziałbym, ekosystemem trochę nastawionym na e, wspieranie e, w rozwoju specjalistów, menadżerów I T, całych organizacji I T.
Całych organizacji i firm. Do Conlei też tutaj możecie link zobaczyć w naszym opisie i do samej konferencji. Więc teraz już wiecie, po co można i dlaczego przyjechać do Gdyni na te trzy dni konferencji oraz oczywiście zapraszamy na nasze Power Walki szósta piętnaście we wtorek, w środę i w czwartek, osiemnastego, dziewiętnastego i dwudziestego czerwca. Będzie fajnie. Krzysiek, bardzo dziękuję.
Dzięki bardzo.
Fajnie, że byłeś gościem naszego Power Walka. Trzymam kciuki za udaną konferencję. To już będzie przyszły tydzień, tak, tak, więc zbliża się, zbliża się, tak, tak, zbliża się, zbliża się przyszły tydzień, no to popatrz, ja wiem, ale w dobrej formie jest, co nie?
E, nie, tak, tak, przyszły tydzień, tak, przyszły tydzień, tak? No, ła, no.
Zazwyczaj organizatorzy konferencji to uff, em, już tutaj podupadają energetycznie, a ten dobrze dba.
No widzisz, power walking.
No właśnie, dobrze, dobrze działają. Jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia jutro na kolejnym Power Walku.
Dziękuję bardzo. Cześć.
Jutrzejszy Power Walk poprowadzi Marek Kamiński i opowie o nowo powstałym Centrum Mocy w Gdyni.
O, mój sąsiad.
Prawda? Bo wy w ogóle my jesteście w tym samym miejscu.
W sensie mamy, mamy, mamy biuro skrzydło w skrzydło.
P P N T, w Parku Naukowo-Technologicznym w Gdyni.
W, jak się nazywa? P P w Gdyni. I słuchaj, Marek otwiera tam, chyba nie na dole, na trzecim piętrze, Centrum Mocy.
Okej.
I tam będą prowadzone różne wydarzenia i ciekawe warsztaty.
Muszę pójść.
Marek jutro o tym oczywiście opowie, a to miejsce jest o dokładnie tam, za tamtymi budynkami, po drugiej stronie torów. Więc jesteśmy wszyscy tutaj gdzieś tam, jak widzicie, w okolicy.
Gdynia, Gdynia jest kompaktowa.
Prawda? Jeszcze blisko gdzieś Sopot, Gdańsk, ale pozdrawiamy Was gdziekolwiek teraz jesteście. W każdym mieście, miejscowości w Polsce, a także i wiemy, że oglądacie nas z zagranicy. Pozdrawiamy serdecznie, dobrego dnia, dobrego całego tygodnia i do zobaczenia jutro na Power Walku. Cześć!
Cześć, cześć.